Zanim przejdziemy do punktu kulminacyjnego, czyli zapowiedzianego wczoraj losowania nagród, chciałbym pokusić się o krótkie podsumowanie tego naszego dwudniowego wydarzenia. Wczoraj myślę, że dzień pełen merytoryki i to takiej merytoryki pomocnej dla nas wszystkich, aby zrozumieć istotę tego, czym jest WEBCON i poprawne wdrożenie tego rozwiązania. Chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim prelegentom, który, którzy zdecydowali się podzielić tą swoją cenną wiedzą z zrealizowanych przez ciebie, przez siebie projektów. No, według mnie nie ma nic bardziej przekonywającego niż taka bezpośrednia relacja z wdrożenia, podzielenie się własnymi doświadczeniami, no bo myślę, że każdy z Państwa znalazł w tym jakąś analogię do swoich problemów i potrzeb. Także jeszcze raz wszystkim prelegentom serdecznie dziękuję. Mieliśmy także okazję poznać mapę rozwoju oprogramowania, z którego wszyscy korzystamy, oprogramowania WEBCON. Mnie personalnie ta mapa rozwoju bardzo uspokoiła, bo elementy, które były od dawna zapowiadane, jak w pełni webowe narzędzie do projektowania procesów, czy w szczególności konkrety, wreszcie konkrety dotyczące rozwoju komponentów A I-owych wraz z zapewnieniem ze strony prezesa Wróbla o tym, że te komponenty będą dostępne dla Państwa wszystkich. Niezależnie od tego, jaki to będzie model dostarczania, czy to jest licencja wieczysta, czy to też subskrypcja. Myślę, że Państwa to też ta deklaracja powinna uspokoić. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że żeby dokończyć tego dzieła cyfrowej transformacji, potrzebne są trzy elementy. Pierwszy element to jest potencjał, drugi to narzędzie, a trzeci to właściwe osoby, które tej transformacji mają dokonać. Jeżeli chodzi o potencjał, są nim tak naprawdę państwo i te organizacje, które państwo reprezentują, bo to tam jest miejsce na to, żeby tej transformacji dokonać, żeby nie tylko, parafrazując wczorajsze anegdoty związane z papierowymi notatkami, ale też chodzi o to, aby integrować te systemy, z których państwo już teraz korzystają, uzupełniać te luki funkcjonalne. Ale potencjał to również finansowanie, które w tym momencie jest dostępne. Aktualna perspektywa unijna do końca dwudziestego siódmego roku to, przypominam, siedemdziesiąt trzy miliardy euro, które zostały przyznane Polsce, a niedawno dowiedzieliśmy się, że dwudziesty ósmy rok to będzie kolejne sto dwadzieścia trzy miliardy. Także trochę obawialiśmy się tego, że ten strumień finansowania się zakończy, natomiast okazuje się, że on będzie kontynuowany. Jeżeli chodzi o narzędzie, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. WEBCON jest właściwym rozwiązaniem. To ta deklaracja wczorajsza prezesa Wróbla o tym, że model licencji wieczystej zostanie utrzymany, że są Państwo bezpieczni, jeżeli chodzi o kontynuację przedłużenia tego tak zwanego software assurance, to myślę, że jest coś, co znamiennie uspokaja nas wszystkich w tym, że wybraliśmy dobre i właściwe rozwiązanie. Natomiast jeżeli chodzi o ten trzeci element, czyli mm, ludzi, którzy mają tej, tą pracę wykonać, to myślę, że mieliśmy też okazję zapoznać się z ofertą produktową, którą dla Państwa przygotowaliśmy i z jakimś takim sprytnym pomysłem, jak to zrobić, jako no, jednak ten partner, który został predysponowany do tego, aby w tym sektorze edukacyjnym po prostu funkcjonować i opiekować Państwa potrzeby. No i oczywiście P C G Academia to też, to też osoby, które dla Państwa tą pracę od dłuższego czasu wykonują. Może korzystając z okazji poprosiłbym cały zespół tutaj na scenę albo przed scenę. No dobrze, to nie cały, ale większość, także Ewelino, Patrycjo, Natalio, Weroniko, Zuzo, dziękujemy bardzo. Krzyśku, Darku, Eryku, Emilu i Kamilu. Dziękujemy. A Waldemar przygląda się z góry jako główny organizator, odpowiedzialny za to, żeby to wszystko się nam fajnie spinało. Dziękuję bardzo zespołowi.